Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii 100 Baby Challenge i zaczynamy tutaj The Sims 4 100 Baby Challenge, serio. I zaczynamy porodem. I jest to chłopiec. Dobra, jak to dobrze, że to jest chłopiec. Jezu, bo miałam imię dla chłopca idealne. Najlepiej, gdyby mi się urodziły bliźniaki, bo wtedy... No dobra, nieważne. W sumie to mam dwa imię dla chłopców. Chciałabym chłopca. Dlaczego mi się nie rodzą chłopcy? No bo już w sumie wykorzystywałam z tej książki, ale mi się naprawdę podoba to imię. Ale dobra, nieważne. Bo mi się serio nie to, tylko inne akurat, ale... No dobra. Dobra, i Caroline by się przydało, żeby w takim razie dzisiaj zaprosiła kogoś do siebie, ale... Jako, że jeszcze mamy chwilę, to na razie śpi. Nie, czekaj, skorzystaj z toalety, a potem... Gdzie ty jesteś? No właśnie, tu jesteś. To czy mogłabyś go położyć tu spać? A ja bym cię tu położyła spać? Tak by było w miarę sensownie, moim zdaniem. No i co? Nie, nie możesz go położyć spać? Nie, bo po co? Oczywiście. Jasne, niech on po prostu się zagłodzi, umrze i w ogóle nie wiadomo co. Nieważne. Nie, to nie. Dobra, już tutaj wstajemy, żeby iść do rozpłakanego Kirana. O dziwo służba się zajął Vonettą i nawet zaniósł Kaja do łóżka, co jest mega dziwne, ale no nie będę narzekać. Nie powiem, że nie. Dobra, czekajcie. Jak już skończysz tutaj z nimi, to możesz Scarlett zanieść do kąpieli, bo ona jest brudna. I tak, mówiłam wam, że jej nie przebiorę, tak mówiłam. Więc nie przebrałam jej, oczywiście, tak jak powiedziałam. Dlatego, że nie, bo zrobię to po prostu jak wyprowadzę Jalaine, wszystko ogarnę od razu w zarządzaniu światami i będzie super. To ona potem, Vonetta jest głodna, no to zaraz ją ogarniemy. Dobra, i już Caroline bierzemy do Vonetty, która płacze, bo jest głodna i weźmiemy ją, nakarmimy. Natomiast Scarlett jest również głodna, tylko że ją trzeba nakarmić w inny sposób po prostu. Więc damy jej tak, tylko nie jest to spaghetti, bo z tego co pamiętam nadal mamy to płonące spaghetti. Ono chyba nie jest zbyt dobre dla dzieci, chciałam powiedzieć, ale no. Dobra, to Scarlett niestety musisz poczekać, dziecko. Więc weź krąż na razie. Jalaine, co ty robisz? Czy ty możesz coś ugotować? Bo ja wiem, że może nie jesteś jakaś mega wprawiona czy coś, ale Przydałoby się, żeby ktoś zrobił coś do jedzenia, bo twoja matka tutaj coś jej nie wyjdzie z tym. Nie, ty musisz zrobić pracę domową, bo inaczej nie będziesz miała awansu. Czekaj, czekaj, czekaj! Zostaw... Bo jest piątek, ostatni dzień tygodnia, musisz tym razem mieć awans, bo inaczej to będzie jakaś porażka. Więc niestety Caroline musimy zagonić do podania śniadania i niech to będzie omlet. Zostaw już Vonettę. Idź, Caroline, <laughs> błagam ciebie. Dobra. A ty, moja droga, zaraz, naprawdę zaraz dostaniesz to jedzenie. Przysięgam ci, że naprawdę mama je zaraz zrobi. Omlet. Wiecie, w sumie omleta bym mogła zjeść. Ja to w sumie bym zjadła bardzo dużo rzeczy, bo ja jestem strasznym łakomczuchem, ale no still, wiecie o co chodzi. Dobra, czekajcie. Już kończ, Caroline, bo twoja córka jest głodna. Dobra, czekajcie, zrobimy tak. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Zapraszam cię w takim razie. Tu, weź porcję. I wsadzamy to z powrotem do lodówki, proszę. No wiem, że jesteś spóźniona, ale przynajmniej masz odrobioną pracę domową, to może tym razem uda ci się zdobyć awans. Mam nadzieję, że tak, bo szczerze mówiąc to ciężko, no to idzie wszystko. Dobra, jak to ogarniesz, to tak, możesz się zająć płaczącym dzieckiem, akurat nie mam z tym problemu. Ciekawi mnie, ile dostała Jalaine za swoje tantiemy? No właśnie, 6. Wow! Żebyś normalnie dała radę z taką kwotą, moja droga, bo to dość potężna sprawa. Dobra, czekajcie. Dalej. Czy ty... Dobra, skończyłaś to jeść. Dalej, Caroline, mogłabyś ją nauczyć korzystać z nocnika? Byłabym wdzięczna. A w tym czasie jeszcze ja wywalę to do śmietnika. To najpierw wywalę w takim razie. Teraz poczekamy chwilę, bo one i tak tam się zajmą tym nocnikiem i to wywalę. I widzę, że do Caroline jeszcze ktoś dzwoni pewnie. Dobra, rób co chcesz. Ty jesteś ojcem czyimś. Jalaine albo Scarlett obstawiam. Ty... Nie. Nie, nie pamiętam. Nie, nie przypomnę sobie, więc jakby nawet nie będę próbować, bo to po prostu marnacja czasu, bo na 100% sobie nie przypomnę. Dobra, czekajcie. Caroline miała dzisiaj kogoś zaprosić, prawda? No bo dopiero co urodziła, więc zaproś sobie tutaj. Tak, czekajcie, poznaliśmy dwóch facetów naraz, jeśli się nie mylę. Makoę i Duanę właśnie. I Duanę zaprosimy.
I w czasie, kiedy on tu będzie zmierzał, to my podlejemy teren, zbierzemy plon, opryskamy przeciwko owadom. I czy coś jeszcze trzeba zrobić? Chyba nie. Nic nie ma do ewolucji, nie ma, dobra. Dobra. Scarlett, pobaw się lalkami. Potem ktoś ci musi zafundować fiszki. Niestety zdaję sobie z tego sprawę. Ale na razie jeszcze nie teraz. A Caroline, jak już tu ogarniesz wszystko, co tam jest do zrobienia, to ogarniemy tego pana, którego sobie tutaj zaprosiłaś, moja droga. Dobra. Nie, dlaczego ciągle ktoś mi proponuje pracę? No normalnie zaraz mnie coś trzepnie. Dobra, szczerze mówiąc, nie wiem, czy nie urwałam w części wypowiedzi czy coś, bo mój największy kot przebiegł mi po prostu centralnie po klawiaturze i w ogóle jakby ona nigdy nic takiego nie robi. Byłam w takim szoku, że po prostu nie zdążyłam nawet jej powiedzieć, żeby się ogarnęła po prostu. Sorry, ale serio w ogóle nie ogarnęłam, co się dzieje, bo byłam w takim szoku. Dobra. Tak, a ty, moja droga, zapraszam cię do łóżka, skoro jesteś śpiąca. Teraz też by było za późno, żeby klikać jej ucz się pilnie. No chyba żartujecie sobie ze mnie. Przecież miałaś mieć szóstkę. Do cholery. Przecież miałaś już prawie. Nie wierzę w to. Ludzie. Serio? No dobra, no to w takim razie ja mam to wszystko gdzieś, ale ty będziesz po prostu cały weekend siedzieć i pisać, żeby zarobić po prostu na swoje utrzymanie, moja droga, dlatego że mnie bardzo rozczarowałaś swoją postawą, w sensie autentycznie. Miałaś po prostu tyle. Czy wy już zrobiliście barabara? Nie zrobiliście. Idź postaraj się o dziecko. Niech on się nie kąpie, zostaw kąpiel człowieku. Dobra. Rozczarowałaś mnie po prostu swoją postawą, więc teraz po prostu będziesz tutaj pisać do skutku. Może być dla dzieci kolejna, ja wymyślę kolejny serial dla dzieci. Nie wiem, jaki jest serial dla dzieci. Nie wiem. To już raczej jest takie trochę przestarzałe, ale po prostu widocznie jestem stara. To taka bajka z moich czasów. Znaczy, wiem, że teraz jest jakaś nowa wersja, ale ona wygląda okropnie, szczerze mówiąc, i w ogóle jakby nie przypomina oryginału i uważam, że jest 50 razy gorsza i współczuję obecnym dzieciom, że muszą ją oglądać.
Nie, ale serio, uważam, że jakby te takie remake'i starych bajek teraz są mega słabe i że jakby mogli po prostu się nie dotykać do nich i zostawić je tak jak były, bo może i były jakby jakieś stare i wiecie, jakościowo tak nie najlepsze i w ogóle czy coś tam, ale jednak to były takie po prostu klasyki i mogliby je po prostu zostawić tak jak były, nie dotykać w ogóle nic. No ale widocznie pomyśleli, że lepszym pomysłem jest no po prostu zacząć coś robić z tymi bajkami, no ale nie, to nie był dobry pomysł, jak mam być szczera i no, mi się nie podobają. I żeby nie było, ja nie oglądam bajek dla dzieci, ale no czasami po prostu nieuniknione jest zobaczenie jakichś tam rzeczy samemu z siebie, tam gdzieś przechodząc obok nawet. Dobra. Jalaine. Dosłownie gościu zawsze to samo jest. Co? Aha. No przecież człowieku, ty kurde tego ojca widziałaś raz w życiu. Już bez przesady, naprawdę, to jakby... Nie, że coś, ale no serio. Dobra, Jalaine napisała kolejną książkę, więc teraz możemy ją do krótkie opowiadanie. A krótkie opowiadanie nazwiemy jakoś kreatywnie musimy. Coś, jakieś, nie wiem. Nie wiem. Jakiś wiersz. Jaki jest wiersz? Dobra. Proszę, to jest wiersz, który znam. Znaczy, no jakby znam więcej, ale po prostu pierwszy, który mi przyszedł na myśl, bo to był jeden z pierwszych, który omawiałam kiedykolwiek na polskim w szkole, szczerze mówiąc. Nic dwa razy Wisławy Szymborskiej. A autentycznie, dowiedziałam się, że to nie jest jakby jako lektura obowiązkowa, ale po prostu było w podręczniku i moja pani stwierdziła, że możemy omówić. I to było jakieś, nie wiem, w czwartej klasie czy coś. No i omówiliśmy i tak, i dlatego pamiętam, że to był po prostu jeden z pierwszych. Tylko dlatego. Znaczy nie, może nie tylko dlatego. On był po prostu w miarę przyjemny. W sensie, jak ja nie jestem fanką poezji, raczej wolę książki niż jakieś wiersze czy coś takiego, to było w miarę spoko. W sensie w miarę też zrozumiałam, o co chodzi. Nie było, że ta interpretacja była jakaś nie wiadomo jaka w ogóle w kosmos wystrzelona, więc no nie było tak tragicznie jak zazwyczaj to może być z wierszami na polski. Dobra, prześpisz się. Ja tutaj jeszcze wezmę, żeby Caroline się ogarnęła. No, zaraz chyba ogarniesz, tak? Ogarnęłaś Vonettę? Tak, Vonettę ogarnęłaś. To super. Dobra. I mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie łapę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, więc trzymajcie się. No i cześć!